Proszę usiądźcie wygodnie na nasze rozważania. Idziemy dalej w naszych rozważaniach o rzeczach ostatecznych. Później śmierć, sąd, niebo, czyściec, piekło. Te kazania nas przygotowywują na uroczystość krwi najdroższej za 2 tygodnie. Chcę uroczyście erygować bractwo dusz czyśćcowych, które ma zgłoszonych około 1500 członków. Chcę sprawdzić żywotność tego bractwa i tego dnia zaprosić wszystkich zmarłych, naszych, waszych najbliższych, na tę bitwę o Królestwo Boże i na tę bitwę czasów ostatecznych. Na dwa serca proszę, wypiszcie mi, ile chcecie dusz czyśćcowych. Podpisać się u góry, u góry imię, nazwisko, rycerz, żertwa, przyjaciel, wolny strzelec. Żeby ja się postaram przeczytać wszystkie tytuły. Wszystkie tytuły. Paweł Kłeczek, rycerz, jak ma pamięta numer legitymacji, przynosi 200 dusz. Nie? Ile wypisze? U góry pisać w kółku 200 dusz. Żeby nie było to łatwo w czasie tej uroczystości dzieci przedstawić. Później wam powiem, jaką armię dusz naszych najbliższych zaprosiliśmy na tę bitwę, abyśmy nie byli sami. Musicie uwierzyć, skubani zaplanowali na naszej polskiej ziemi wyrugowanie Pana Jezusa ze mszy świętej. Zmieniają kanon mszy świętej. Robią to perfekcyjnie. Dowód naukowy dla mnie, Kongres Eucharystyczny w diecezji krakowskiej i wystąpienie byłego szefa episkopatu, arcybiskupa Stanisława Gądeckiego. Mam na piśmie te kazania. Dzieci to są mistrzowie krętactwa. Dzieci, nikt nie reaguje. Czysta herezja. To, co głoszą. Ten ostatni to już głosi protestantyzm. On już przeszedł na stronę protestantyzmu. To nie jest biskup katolicki. Jeśli biskup katolicki mówi, że była tylko jedna ofiara i nie ma innych dziedzin, to jest za lutrem, uczta, pamiątka. Dzieci to perfekcyjnie ukrywają i przykrywają te, moi drodzy, prawdy, aby ziemia polska została pozbawiona Pana Jezusa. Idę dalej w nasze rozważania. Każdy grzech, mówi w naszych orędziach Pan Jezus, jest złem. Uzyskuje władzę poprzez każdą, nawet najmniejszą nieprawość. Dzieci, tak jesteśmy skonstruowani, taka jest tajemnica grzechu pierworodnego, ludzkiej nieprawości, dzieci i słabości. Każdy grzech zyskuje, nawet mała nieprawość, władzę nad nami. Zło rozlewa się jak ropa po ranach. Zaraża wszystko i zatruwa wszystko. Dzieci, jak tak dalej pójdzie, to za 10 lat będzie zakazane mówić, że małżeństwo mężczyzny z kobietą jest czyste. Większość ludzi, co normalni, będą mówili chłopy, że ja mam ciągotkę do chłopów, a baba do baby. Rozumiecie? To jest taka zaraza, to idzie tak szybko. Dzieci małe w przedszkolu na głos mówią: jak ja się ożenię, to będę miał chłopca. Będę żył z chłopcem. Dzieci, nieprawdopodobne. Dlatego Pan mówi, zło rozlewa się jak ropa po ranach. Grzesząc, sprowadzacie nieszczęście na wszystkich, nie tylko na twoją duszę, na swoje ciało, na swoje dzieci, swoich małżonków, rodziny i krewnych i znajomych. Kiedy grzeszycie, ściągacie nieszczęście na swoje wsie, miasta, państwa i cały świat. Wczoraj kończyłem kazanie, powiedziałem wam, jak tu Pan Bóg ingeruje przy tego typu przypadkach. Powiedział zdanie. Wielu z was, jeśli nawróci, może przedłużyć swoje życie. Czyli grzech skraca życie w wymiarze czasu. Zamiast żyć lat 90, żyje 65 lat. Że to jest logiczne z nauką Pisma Świętego. Że żyć tam kilkadziesiąt lat jest oznaką braku błogosławieństwa Bożego. Tyle to błogosławieństwo Boże. Ale no z czego wypływa? Z wolności od grzechu. Dalej Pan mówi, wielu z was się nie nawróci. Wielu z was, jeśli się nawróci, przedłuży swoje życie. Jeśli nie, przez wzgląd na moje miłosierdzie ukrócę wasze istnienie na tej ziemi. Ma 20 kilka lat, A on ginie na motorze. Pytacie się czemu? Dzieci, to jest miłosierdzie Boga. Bo jakbyście poznali, kim on już jest na swojej duszy, Pan Bóg go musi sprzątać. To jak może umrzeć? Byłem na cmentarzu X, 15-letni chłopiec, zapłakani wszyscy, piękny grobowiec. Dzieci, ale on w takie bagna już wszedł, że po prostu Pan Bóg powiedział, skrócę. Przez wzgląd na moje miłosierdzie ukrócę wasze istnienie tej ziemi, abyście nie ściągali większych kar na siebie i na całą ludzkość. Jak będziemy na sądzie Bożym odpowiadali za to wszystko, że staliśmy się przyczyną nieszczęść naszych dzieci, naszych małżonków, rodzin, krewnych, znajomych. Kiedy grzeszycie, ściągacie nieszczęście na swoje wsie, miasta, państwa i na cały świat. Każdy z was jest odpowiedzialny za cały świat. Matka Boża, kiedy będę głosił jej orędzia, to co nas przygotowuje na Boga Ojca i na dwa serca dzieci, mówi to perfekcyjnie. Jesteście odpowiedzialni za cały świat, za waszą rodzinę. Nikt z was nie żyje dla siebie. Po to was wybrałam, abyście tym biednym, którzy nie dostali łaski, poszli w szpony szatana, dzieci pomogli. Każdy z was jest odpowiedzialny za cały świat, ponieważ nie stworzyłem was jako oddzielne byty w oddzielnych światach. Nie mieszkacie każdy z was na swojej wyspie, która w żaden sposób nie łączy się z innymi. Stworzyłem was jako braci i dałem wam jedną ziemię. Dzieci, wojna na Ukrainie to nasz problem. Nie tylko Rosjan i Ukraińców. To też z perspektywy łaski i odpowiedzialności dzieci nasz problem. Pomagamy pięknie. Ale czy modlimy się o ustanie wojny? Czy modlimy się o ustanie nienawiści?
Jesteśmy wszyscy braćmi, więc Pan mówi tak. Czyn każdego człowieka mści się również na bracie i na tej ziemi. Co to znaczy? Że przez nas cierpią zwierzęta, rośliny, owoce. Że mamy nieurodzaje, to nie wina Pana Boga. To jest wypadkowa naszego grzesznego życia. Że mamy mrozy w maju, że nie mamy, ile dzisiaj polskich rolników nie ma jabłek. W maju wszystko wymarzło. Te drzewa pokutują za twoje grzechy. Czyn każdego człowieka mści się również na tym bracie i na tej ziemi. Dlatego ten brat i ta ziemia wystąpią przeciwko winowajcy. Pamiętacie, co jest powiedziane w jednym orędziu? Było tak, że morza wzburzone, góry spiętrzone czekają już. Dzieci chcą uderzyć. Jesteśmy powiązani wszyscy. Wszystkie byty rozumne i nierozumne w jedno. My byty rozumne, czyli człowiecze, odpowiadamy dziś za stan świata. Mówi Pan, dlatego ten brat i ta ziemia wystąpią przeciwko winowajcy, który gotował im nieszczęście. I tak trwa nienawiść, ponieważ brak przebaczenia. Ziemia trwa w nieustannym konflikcie. Kłóci się między sobą, każdy z każdym prowadzi wojnę, lato z zimą. Logiczne to jest. Zima chce mieć lód, a lato to rozpuszcza. Lato puszcza pędy, zima to mrozi. Rozumiecie? To jest wojna dwóch pór roku. Lato z latem. Deszcz z wiatrem. Celowość deszczu jest padanie delikatnie na ziemię. Wiatr co robi? Dodaje prędkości. W inne miejsce przerzuca. Wzbudza fale zniszczenia, spustoszenia.
Deszcz z wiatrem, córka z ojcem, ojciec z synem. Dziś już nie ma rodziny, gdzie by nie przeciwstawiono ojcu, matce, syna czy córkę. Zgodnie z programem, jaki zaplanowali. Synowa z teściową, dzieci między sobą. Czy wiecie, co najbardziej mnie boli? Wasze dusze toczą wewnętrzne wojny. Sami uśmiercacie w sobie wszelkie porywy ku dobremu. Nienawidzicie w sobie słabości, nienawidzicie swojej ułomności, nienawidzicie wszystkiego, co świadczy o przyszłym życiu, przekreślając uniwersalną i ponadczasową wartość ziemskiego życia. Jest to prawdą. Nienawidzimy słabości w sobie. Nienawidzimy ułomności. Nienawidzimy wszystkiego, co świadczy o przyszłym życiu. Czy chodzi o religię, Boga, Eucharystię. Kościół katolicki stworzył już fundamenty religii. Nie martwcie się. Wszyscy będziecie zbawieni. Następny etap, co Kościół głosi, to co wam głosiliśmy przez 2000, to jest szopka, to jest ideologia, to nie jest wiara, to jest wymysł. Stworzono pewien wymysł, a wy głupki wierzyliście. Teraz jesteście wolni. To będzie, dzieci, kolejny etap nauki Kościoła. Przekreślając uniwersalną i ponadczasową wartość ziemskiego życia. Nasze życie ziemskie, dzieci, zarabia na przyszłość. Ono samo w sobie jest ponadczasowe. Jest tak perfekcyjnie ułożone przez Boga. Tak, dzieci, stworzone i ukształtowane, że jest w swojej istocie uniwersalne.
Chcecie czcić życie, zdrowie, piękność i radość chwili. Nie pamiętając o tym, że to wszystko błyskotki, które przesłaniają wam prawdę. Co się ukombinujemy, żeby my żyli długo. Miałem wczoraj tu zjazd szefostwa dywizji, powiedziałem prosto, za 20 lat nikogo z tej grupy tu nie będzie już. Rozumiecie? Za 20 lat nikogo z tej grupy tu już nie będzie. Takiego spotkania w 2044 roku tu już nie będzie. Czcimy zdrowie. Jak jesteście perfekcyjnie posłuszni lekarzom, tabletkom, tylko nie Bogu. Czcimy piękno. Chcemy być wiecznie piękni, młodzi. Chcemy się non-stop cieszyć. A to wszystko nam zasłania tę zasadniczą prawdę. Wieczność. Każdy dar, który posiadacie ode mnie, skierowaliście przeciwko mnie. Dzieci, zdziczał człowiek. Każdy dar, który posiadamy od Boga, skierowaliśmy przeciwko Niemu. Życie, bo to jest dar, stało się pasmem dni, w których znieważacie moje święte imię, dążąc do wiecznej śmierci. Zdrowie stało się próbą oderwania mi władzy nad wami i znieważania mojej woli przez ubóstwianie go, tego życia. Piękno stało się bożkiem, któremu płacicie, aby stać się bogatymi na tej ziemi. Radość stała się sposobem wypychania mnie z waszych domów, aby nic, żadna męka Boga, żadne cierpienia, umartwienia nie burzyły, moi drodzy, waszej śmierci. I znów śmierć. Kościół wam wymyślił, że wszyscy do nieba idziecie. Wiecie, jak się nieboszczycy obracają w trumnach, słysząc to kłamstwo? A wy siedzicie w ławkach spokojni, tak było, jak mówi, tak było. Był to dobry człowiek, starał się jak mógł. No.
Ale on usłyszał, nie wyszło ci piekło. Usłyszał, czyściec. A wy wszyscy mówicie, że to był święty Kazimierz leży w trumnie. Amen.